Panowie to chyba zapomnieli o granicy na Bugu.
Będziemy wchodzić, gdzie chcemy i kiedy chcemy.
Właśnie widzisz, Witali, nie będziecie. Ten teren ma nowego gospodarza.
Macie nową sprawę. Priorytetowa, o szczeblu ministerialnym.
I jaką ja mam gwarancję, że wszystko, co robiłem przez całe życie, nadal będzie moje?
No dobra, jak wolisz.
Oni przyszli tu! Przyszli tu, rozumiesz?
Dobra, lecę. Na razie.